Miałeś rację, byłem samolubem. Tylko się nie poddawajcie, bo wiem, że jeżeli miksele się połączą, mogą dosłownie wszystko. Och. On ma rację, tak. Połączmy, się.
Połączmy się.
Zdaje się wreszcie, szczurze, że chciałeś nas unicestwić. Mam rację?
O tak? Niksele, wszystkie natychmiast do mnie! <laughs> Czekam na was, Miksele. Spróbujcie mnie pokonać! <laughs> I co, smarki? Sami widzicie, że nie możecie mnie powstrzymać.
To prawda, żeby go pokonać, musimy połączyć się wszyscy.
Ultra Maximum.
Haha, zabawmy się.
No chodź. Pokaż, co umiesz, mieszańcu. Od dawna na to czekałem. Na początek. Au! A masz, a masz. U, a, y, u. <laughs> Fu, ochyda. Przestań, au, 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 au. Dokąd wejdziecie, Niksele? Wracać tu!
Nie, nie! Jeszcze mnie za to popamiętacie! Mamo! Gdzie jesteśmy? I co teraz wszyscy poczniemy?
Pip, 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 pip.
No dobrze, dobrze. Nie możecie tutaj przybywać. Ten teren będzie do rozbudowy. A co wy tutaj robicie? Szukaliśmy zaczarowanego Mixa Magic, ale się okazało, że to zwykła ściema. Haha, daliście się na to nabrać. Komu potrzebny Mixa Magic, skoro mamy Mixopolis?
Mixopolis?
Uwaga! No, i to jest niesamowite.